Chcesz stworzyć kilka źródeł przychodów, ale nie wiesz, jak się za to zabrać? W dzisiejszym odcinku znajdziesz kilka podpowiedzi. Cześć, mam na imię Dorota. Jestem finansistką, inwestorką, seryjną przedsiębiorczynią i zapaloną podróżniczką. Ale przede wszystkim jestem założycielką społeczności Girls Money Club. Opowiadam o tym, jak stworzyć sobie kilka źródeł przychodów, jak umiejętnie zarządzać swoimi pieniędzmi, a w tym oczywiście, jak je mądrze inwestować. Pozwól mi być Twoją przewodniczką po świecie pieniędzy. Tworzenie kilku źródeł przychodów to temat bardzo bliski mojemu sercu, bo uważam, że chyba nic nie buduje tak dobrze niezależności finansowej czy wolności finansowej, jak właśnie posiadanie tych kilku źródełek naszych przychodów. Dzisiejszy odcinek jest też zapisem live, który nagrałam w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. A więc mówię trochę szybciej, trochę bardziej chaotycznie, ale co najważniejsze, prosto z serca, jak zwykle i oczywiście z konkretami. Posłuchajcie. Dzisiaj tak naprawdę zrobiłam taki troszeczkę roboczy tytuł naszego live'a, a mianowicie właśnie tworzenie kilku źródeł przychodów, od czego zacząć. Dlatego, że to jest pytanie, które się pojawia relatywnie często. Ja wiem, że tutaj ostatnio pisałam i mówiłam dużo o inwestowaniu. I trochę pewnie tutaj jeszcze zagaję o tym inwestowaniu, dlatego że to wszystko się łączy. Ale właśnie bardzo często na różnych grupach, czy też u nas w grupie, czy w bezpośrednich wiadomościach pojawia się takie bardzo proste pytanie właśnie, jak zacząć tworzenie kilku źródeł przychodów. I jeśli miałabym powiedzieć, od czego ja bym zaczęła, gdybym zupełnie w ogóle jakby dopiero zaczynała, gdybym dopiero teraz miała, no miała w ogóle jakby tworzyć sobie ten taki plan, czy to na życie, czy to na najbliższe tygodnie, no to ja bym zaczęła przede wszystkim od zadania sobie takiego pytania dotyczącego tego, jakby dlaczego, po co ja to robię, czyli, czyli dlaczego ja chcę właśnie stworzyć kilka źródeł przychodów, jaki jest mój cel w ogóle, bo to nie jest właśnie tak, wbrew temu, co się pisze, co się widzi na różnych właśnie, na różnych no, blogach, wideo i tak dalej, w ogóle na mediach społecznościowych, czy też w ogóle w mediach, to nie jest tak, że każdy z nas ma te same potrzeby. I ja myślę, że my bardzo często o tym zapominamy, że tak naprawdę bardzo często nie chodzi nam stricte o to, żeby, żeby być bogatym samego, samym w sobie. Chodzi nam o coś więcej. Czyli my chcemy mieć kilka źródeł przychodów, oczywiście i myśląc o tym, my chcemy mieć po prostu więcej pieniędzy albo pieniądze z kilku źródeł, no ale tak naprawdę bardzo często chodzi o coś więcej, o coś, co się kryje pod tym takim, pod tą taką pierwszą pierzynką, czyli chodzi bardziej o to, co za tymi pieniędzmi idzie, czyli to może być potrzeba bezpieczeństwa, bo tego bezpieczeństwa nadal nie mamy i na przykład się stresujemy, więc chcemy być na przykład spokojniejsi w swoim życiu. To może być chęć po prostu no, jakiegoś wpływu, czyli tego, że mamy poczucie wpływu na własne życie. To jest też bardzo ważna rzecz, o której my właśnie też często na przykład yy, zapominamy, że to nie jest tak, że na przykład właśnie tylko, tylko chodzi o to, żeby mieć jakieś pieniądze, tylko właśnie chodzi nam o to, żeby, żeby czuć, że w końcu mamy to swoje życie we własnych rękach. Więc to może być właśnie coś takiego. Dyspozycja w pełni swoim czasem, czyli kolejna rzecz, czyli po prostu nie chcemy się czuć w jakiś, w jakiś, w jakiś sposób kontrolowani, zniewoleni, po prostu jakby chcemy mieć, chcemy mieć, no to też się właśnie wiąże z, z tym wpływem, ale chcemy mieć możliwość decydowania o tym, gdzie i kiedy i co robimy i co nam służy, no bo też pamiętajmy, ja o tym zresztą kiedyś pisałam, ale to mogło być już jakiś czas temu, że właśnie pisałam o tym, że przecież każdy z nas w ogóle też ma inne poziomy energii w ciągu dnia. Czyli to jest tak, że na przykład, no ja, na, ja bardzo lubię pracować rano, bo wtedy jestem najbardziej efektywna, wszystko mi szybko idzie. No ale na przykład bardzo wiele osób ma zupełnie inaczej i najlepsze pomysły ma na przykład o dwudziestej drugiej albo o pierwszej w nocy. No i wiadomo, że wtedy na przykład ten dzień pracy taki tradycyjny typu, typu od dziewiątej do siedemnastej nam wtedy po prostu nie służy. Komfort psychiczny to jest też bardzo ważna rzecz, bo i też mi się wydaje, że w dużej mierze on też właśnie wynika z tego, że, że mamy ten spokój, że mamy ten wpływ, że mamy poczucie bezpieczeństwa i tak dalej. Oczywiście to jakby to, że chcemy mieć pieniądze, też może wynikać z takich rzeczy No, mm, niekoniecznie dobrych, bo też nie, jakby nie każdy z nas ma niektóre rzeczy przepracowane. Na przykład o ile poczucie wpływu jest fajne, to już na przykład poczucie kontroli czy chęć kontrolowania wszystkiego może nam nie służyć, więc, więc wtedy też warto się zastanowić nad tym, dlaczego my w ogóle mamy taki, jakby taki zamiar, czy też dlaczego my w ogóle chcemy w ten sposób patrzeć na nasze pieniądze. No, o, jeszcze jedno fajne widzę, super komentarz, że poruszanie się po świecie, kiedy chcemy i potrzebujemy. No właśnie, to jest na przykład taki powód, który dla mnie był bardzo ważny w ogóle w kształtowaniu mojej kariery zawodowej, że chciałam mieć jakąś pracę, która się a wiąże z tym, co robię dobrze, czyli z pisaniem, bo pisanie to jest coś, co ja po prostu lubię robić i dla mnie to jest, no może nie powiem, że to nie jest jak praca, bo jednak pisanie zajmuje czas i wymaga kreatywności, wymaga też wysiłku, chociaż czasem to nie, nie wygląda. No ale właśnie też chciałam mieć taką możliwość, żeby po prostu pracować z różnych miejsc na świecie, albo no już nie mówię o takich banałach, jak po prostu mieć możliwość wzięcia urlopu, kiedy chcę, czy też wyjazdu, kiedy chcę. No bo pamiętajmy, że nadal wiele z nas, być może, być może któryś z Was też ma taki problem, że na przykład nie możecie wziąć urlopu wtedy, kiedy chcecie. Już nie mówię o tym, że na przykład, nie wiem, yy, możecie go nie, nie mieć ze względu na swojego szefa, ale być może też na przykład ze względu na to, że macie taki tryb pracy, który na przykład każe co miesiąc, powiedzmy, nie wiem, zamknięcie miesiąca robić albo nie wiadomo co i, i musicie po prostu wtedy być na miejscu na przykład. Więc, yy, więc to poruszanie się po świecie, kiedy chcemy i potrzebujemy, jest w ogóle ogromną wartością, która myślę, że też współcześnie dla wielu osób jest bardzo, bardzo ważna. Więc to jest też no, mega kluczowy czynnik, który potrafi dużo, dużo zmienić i dużo właśnie dodać nam takiego komfortu. No a więc, no a więc w ogóle super, że piszecie też właśnie, jakie są takie powody, dla, dla których my chcemy właśnie mieć te kilka źródeł przychodów, bo jakby to jest taka pierwsza rzecz, która moim zdaniem jest kluczowa. Bo jeżeli my mamy jakiś konkretny powód, dla którego to robimy, to my możemy ten powód sobie cały czas y, przypominać, czyli cały czas możemy y, sobie właśnie jakby przypominać w swoim, y, w swojej głowie, w swoich myślach, że, że my to robimy po coś. Czyli że my dbamy o swoje finanse, dbamy o swoje przychody właśnie po to, żeby... No i tutaj jakby wpisujecie, czy też mówicie to, co faktycznie chcecie. O właśnie, na przykład tutaj Olia mi pisze, że marzy ci się, żeby dzieci były w szkole tylko na lekcjach, a nie musiały być na świetlicy, jak, jak pracujesz. No właśnie, to jest kolejna sprawa. Gdy mamy rodzinę, zwłaszcza gdy mamy już dzieci, no to tak samo my chcemy spędzać czas ze swoimi bliskimi. Ale nawet, nawet tak naprawdę, jeżeli jesteśmy po prostu W związku, czyli jeżeli mamy tą drugą osobę, która jest nam bliska, to my przecież też chcemy spędzać z tą osobą czas, no a nie jakby widzieć się tylko wieczorem, gdy już jesteśmy padnięci, albo rano, jak jesteśmy z kolei w pośpiechu, żeby się zebrać do pracy. Więc dla mnie na przykład właśnie możliwość też no takiej no, rozmowy z ukochaną osobą w środku dnia, czy kiedykolwiek tak naprawdę, to jest ogrom-, ogromna też wartość. No i podejrzewam, że właśnie ta wartość jest tym większa, gdy już się ma dzieci. No więc, no więc zobaczcie tak naprawdę, jak wiele można mieć takich, takich ciekawych przyczyn tego, żeby zadbać o swoje finanse. Jest ich bardzo, bardzo dużo. I jakby kolejna sprawa oczywiście, no bo przyczyny to jedno, natomiast jeszcze mamy do czynienia na przykład z jakimiś już konkretnymi celami, czyli okej, dobrze, jakby my chcemy na przykład móc, powiedzmy, podróżować się gdzie chcemy, kiedy chcemy i to jest to, co jest taką naszą motywacją, żeby mieć więcej pieniędzy. No dobrze, ale teraz my musimy to przekształcić w jakiś konkretny cel, czyli no owszem, my wiemy, co chcemy osiągnąć, ale my to możemy osiągnąć posiadając pewne przychody. Czyli na przykład my możemy to osiągnąć, jeżeli powiedzmy będziemy mieć przychody regularne miesięcznie rzędu na przykład, nie wiem, pięciu tysięcy czy siedmiu tysięcy złotych. I jakby stwierdzamy, że to by było w ogóle super, bo będziemy wtedy w miarę elastyczne, będziemy mogły w różnych miejscach spędzać ten czas. No oczywiście jakby pięć tysięcy złotych polskich, na przykład gdy mieszkamy w Azji Południowo-Wschodniej, to jest trochę inna wartość pieniądza niż jak chcemy mieszkać w Szwajcarii. No ale jakby mówię tutaj o ogólnej zasadzie, bo tutaj mi bardziej chodzi o to, żeby sformułować sobie jakąś konkretną liczbę. Bo przecież jeżeli chcemy zrobić jak-, jakąkolwiek strategię, jakikolwiek konkretny plan, to my musimy wiedzieć, gdzie ten plan ma nas doprowadzić. No, jakby jest takie, jest takie przysłowie, już nie pamiętam, ale to chyba Seneca powiedział, że, że gdy nie wiemy, do którego portu płyniemy, no to żaden wiatr nam nie sprzyja. No i to jest, to jest w ogóle bardzo mądre. O, Fruit Madness super pisze, że pieniądze lubią konkrety. No tak, bo pieniądze to jest bardzo konkretny koncept. Czyli jakby to jest jakby jedna z tych rzeczy w naszym życiu, które możemy bardzo dokładnie policzyć. Yy, oczywiście, tak jak mówiłam na samym początku, za pieniędzmi często stoją jakieś idee, jakieś motywacje, ale jeżeli właśnie już mamy jakąś, jakieś marzenie, to teraz musimy je przekształcić w konkretny cel. Czyli ile my potrzebujemy tych pieniędzy, jak bardzo regularnie potrzebujemy tych pieniędzy, czy chcemy zdobyć jakieś oszczędności, czy chcemy może właśnie mieć regularne, pasywne przychody. W zależności od tego, co my wybierzemy na swój cel, my musimy ustalić nieco inną strategię. Oczywiście bardzo często te strategie jakby wiążą się z no, podobnymi działaniami, no bo oczywiście jakby trzeba kontrolować koszty, zwiększać przychody, czy też inwestować te pieniądze, które już mamy. No ale mimo wszystko my tutaj będziemy mówić o zupełnie innych kwotach i innych dążeniach. No bo jeżeli faktycznie na przykład Twoim celem byłoby to, żeby po prostu mieć na przykład dodatkową kasę na egzotyczne wakacje co roku, to jeżeli masz już jakieś oszczędności, to tak naprawdę możesz po prostu wtedy te oszczędności odpowiednio zainwestować i one faktycznie prawdopodobnie przy takiej mądrej strategii przez większość lat będą w stanie Ci wypracować tego typu właśnie przychody. Natomiast jeżeli Ty masz zupełnie inny cel, na przykład Twoim celem jest to, żeby, żeby na przykład ogarnąć, w ogóle dążyć do wolności wręcz finansowej i na przykład Twoim celem na najbliższych kilka lat jest to, żeby mieć powiedzmy trzy czy cztery tysiące złotych pasywnego przychodu co miesiąc, no to wtedy to wymaga zupełnie innych przygotowań i zupełnie innego zaangażowania. Bo żeby mieć pasywne przychody, to przede wszystkim musisz mieć już relatywnie duże oszczędności, a więc musisz bardzo, w bardzo istotnym stopniu nastawić się na zwiększanie swoich przychodów, czyli dodatkowe projekty, dodatkowe biznesy, no być może na przykład właśnie inwestowanie, ale już w dużo, przy dużo większym zaangażowaniu i poświęceniu czasowemu niż na przykład takie inwestowanie pasywne. Więc jakby tutaj masz też morze możliwości, można powiedzieć, ale też właśnie będziesz musiała do tego zupełnie inaczej podejść. O, Fruit Madness pisze, że zrobiłaś plan finansowy na dwa tysiące dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci i realizację celi. Polecasz każdemu? Ja też polecam każdemu. Właśnie plan, konkretny plan, co chcesz zrobić, bo bardzo często jest tak, że no i jakby ja też ogólnie czasem się na tym łapałam. Teraz już się staram na tym nie łapać, ale jak jeszcze no, kiedyś nie miałam takiego doświadczenia w ogóle w zarządzaniu swoimi pieniędzmi, to też inaczej do tego podchodziłam i też mi się zdarzało tak, że jakby robiłam sobie fajne plany, no ale na przykład potem się okazało, że ten plan się nie realizuje i na przykład po prostu gdzieś tam ten plan wtedy zarzucałam, dlatego że no jak już nie zrealizowałam jakiejś części, to potem nie zrealizuję już dalej. A tak naprawdę każdy plan też po jakimś czasie wymaga tej modyfikacji, czyli można sobie jakby co jakiś czas nad tym planem usiąść, zobaczyć, być może właśnie ten plan nie był skonstruowany realistycznie, być może tutaj muszę coś zmienić, być może wystąpiły jakieś nieprzewidziane okoliczności, które sprawiły, że po prostu nie mogłam go zrealizować i tak dalej, i tak dalej.
Ale właśnie zachęcam do tego, żeby ten plan mieć i żeby go sobie przypominać regularnie. I jeżeli jakby, jeżeli miałabym coś powiedzieć, no właśnie na temat jakiegokolwiek, no takiego, jeżeli bym chciała, żebyście cokolwiek właśnie wynieśli z dzisiaj, to żebyście wynieśli to, żeby właśnie mieć jakieś konkretne, mieć konkretną motywację do tego, żeby swoje pieniądze, żeby zarządzać swoimi pieniędzmi i żeby przede wszystkim właśnie w odpowiedni sposób też podchodzić do swoich przychodów. No i, no i właśnie, żebyście też konkretyzowali, konkretyzowały swoje cele. Czyli żeby one nie pozostały takim czymś, że na przykład chcę pojechać w podróż dookoła świata, bo nawet tak ogromny cel, jakim jest podróż dookoła świata, ogromny i kosztowny, można rozłożyć na dużo mniejszych kroczków, czyli na przykład pierwszym krokiem jest ustalenie trasy, potem na przykład właśnie ustalenie tego, w jaki sposób chcesz, no przede wszystkim w, w których krajach na przykład właśnie chcesz przebywać dłużej albo krócej. Potem się okazuje, że w każdym kraju jest inny, jest inny koszt życia na przykład, więc też sobie to wtedy sumujesz, sumujesz i nagle wychodzi ci już konkretna kwota. Czyli to już przestaje być marzenie, to przestaje być cel, który kosztuje tyle i tyle. No więc wtedy już z tym celem możesz coś robić. Możesz sobie właśnie zbierać oszczędności, możesz zacząć myśleć o jakichś przychodach może pasywnych, żeby przynajmniej jeżeli na przykład byłabyś w podróży, żeby coś tam jednak do tego portfela wpadało co miesiąc. No jest naprawdę dużo fajnych rzeczy, więc, więc to jest, więc jak, jakby jak, jak widzisz, z tych marzeń bardzo łatwo jest przejść do celu, tylko my musimy po prostu chcieć i mieć tą nawet godzinkę czy dwie godzinki, żeby po prostu przy tym usiąść. Girls Money Club to nie tylko podcast. To także strona girls money club kropka p l, na której znajdziesz mnóstwo treści edukacyjnych dotyczących inwestowania, zarządzania swoimi pieniędzmi, poszukiwania pracy zdalnej czy też zakładania swojego biznesu od zera. Zapraszam także do grupy na Facebooku Girls Money Club – Praca zdalna i inwestowanie od podstaw. To społeczność dziewczyn, które rozmawiają otwarcie na temat pieniędzy. Gdy już mamy te konkretne cele, to już tak, że tak powiem, zamykając ten temat na, na, na dzisiaj, gdy już mamy te konkretne cele, to właśnie wtedy kolejnym, e, kolejnym tym jakby krokiem jest po prostu już ustalenie sobie konkretnego planu, który polega a. właśnie na kontroli kosztów, e, b. na zwiększaniu swoich przychodów. No i tutaj oczywiście właśnie mamy mnóstwo różnych możliwości. No i No i potem faktycznie jakby już ta trzecia, trzecia część to jest inwestowanie tego, co już mamy. No bo wiadomo, że jakby najpierw musimy zadbać o to, żeby te pieniądze nam nie uciekały, czyli o te koszty. Potem o te przychody, czyli żeby mieć przychody z kilku źródeł, bo moim zdaniem to jest właśnie, to jest właśnie mega ważne, żeby, żeby sobie dywersyfikować, to jest moje jedno z ulubionych słów, które tutaj często powtarzam, dywersyfikować swoje przychody, czyli po prostu, żeby one pochodziły z różnych źródeł, żeby nie mieć tego stresu, że nam może jedno źródełko wyschnąć. No i kolejna rzecz to jest to, że jak już mamy te pieniądze, to żeby one po prostu nie leżały na tej, no nawet na lokacie, żeby po prostu coś z nimi e, robić konkretnego, żeby faktycznie jakby cały czas te pieniądze jeszcze dodatkowo na nas pracowały, a przynajmniej nie traciły na wartości przez inflację. No i to już samo w sobie, jakby te trzy elementy, koszty, przychody, inwestowanie, to jest tak naprawdę takie trio, w, w, jakby w ramach którego można zrobić już wiele, wiele różnych strategii w zależności od tego, czego potrzebujecie.
Jeśli masz jakieś swoje przemyślenia na temat tego odcinka podcastu, to koniecznie daj mi znać. Napisz do mnie na adres mailowy kontakt małpa girls money club kropka p l albo znajdziesz mnie na Instagramie na koncie dorota kropka sierakowska.